Odkąd wygrał konkurs Pucharu Świata w Oslo i wszedł na podium w Planicy, stał się ulubieńcem kibiców, którym dostarczył mnóstwo pozytywnych sportowych wrażeń. Gościmy w Wiśle, gdzie Piotra Żyłę pytamy o dietę, sukcesy sportowe i plany na przyszłość. Jesteś jednym z najbardziej popularnych sportowców w Polsce, a jednocześnie osobą znaną z błyskawicznej riposty. Jest z nami Piotr Żyła. Serdecznie witamy.
Dzień dobry, <laughs> witam.
W czasie zawodów tysiące kibiców, oczy tysiąca kibiców zwrócone są na ciebie. Ludzie, którzy oczekują od ciebie sukcesu. Powiedz, czy dla ciebie jest to ogromna presja?
Znaczy na pewno w jakimś stopniu to jest presja, a w jakimś stopniu na pewno to jest mobilizujące i motywujące, że kibice są z nami i nas wspierają i doceniają tą naszą ciężką pracę, którą wykonujemy tak naprawdę na co dzień.
Kibice są również dzisiaj z nami, bo dzisiaj w Wiśle jest dzień z Piotrem Żyłą. Dzień, w którym chyba doceniasz swoją popularność. Jaka jest cena tej sławy?
Znaczy nigdy się nad tym nie zastanawiałem tak naprawdę. Raczej do mnie priorytetami jest trening i tak naprawdę robienie to, co mi sprawia tak naprawdę największą przyjemność, czyli no właśnie trenowanie i skakanie na nartach to jest dla mnie, można powiedzieć, najważniejsze, a to, że tak naprawdę kibice są z nami, no to tak jak mówiłem, jest dodatkowo bardziej motywujące.
Jakie były twoje pierwsze kroki sportowe?
No tutaj właśnie na tych skoczniach za nami tam akurat teraz już po remoncie, dawniej były starsze. Trener Jasiu Szturc przyszedł do szkoły, zapytał, kto chce skakać. No i tak jakoś wyszło, że poszłem na skocznię, no i skaczę do tej pory.
No właśnie, za nami skocznia. A powiedz, jakie cechy psychiczne trzeba mieć, żeby w ogóle wykonać ten pierwszy skok, żeby stanąć na belce i jednak skoczyć?
A to nie wiem tak naprawdę. Na pewno trzeba się nie bać, bo to jest w sumie jedna z główniejszych, <laughs> bo jak się ktoś boi, no to tak naprawdę nie skoczy. Wiadomo, że to u nas to jest tak, że od mniejszych skoczni, od małego dziecka się zaczyna. Coraz większe, większe, większe skocznie, aż tak naprawdę do tych największych, na których tak naprawdę jest dużo więcej adrenaliny i dużo, dużo więcej tak naprawdę przyjemności nam to sprawia, także Także myślę, że trzeba po prostu się nie bać. No.
Od małego dziecka się zaczyna. Czy syn pójdzie w ślady taty?
Znaczy już 3 lata trenuję, właśnie tutaj ma zawody o 11 chyba zaczęli, także już tam coś tam się bawi i coś tam trenuje.
Sprawiasz wrażenie osoby bardzo otwartej, o bardzo dużym ładunku pozytywnej energii. Rozumiem, że sprawia ci chyba ogromną radość to, co robisz.
Dokładnie, no to jest tak naprawdę skoki narciarskie to jest można powiedzieć moje całe życie, bo tak naprawdę odkąd pamiętam to jestem związany ze sportem, no i praktycznie ze skokami narciarskimi, także po prostu to jest no, całe moje życie.
Kiedyś szeroko komentowano twoją pozycję dojazdową. Jak to wygląda w tej chwili?
Znaczy, komentował. Dla mnie to było normalne. Wiadomo, niektórzy uważali, że to nie jest dobre, ale też bywały momenty, że to jest trochę tak, bo można powiedzieć, że wygląda inaczej niż u wszystkich, ale jak skakałem dobrze, no to wszystkim się podobało. <laughs> A jak wiadomo, trochę się gorzej skakało, no to wtedy była do wszystkich niedobra. A teraz tak naprawdę już pracuję cały czas nad tą pozycją, no i już zaczyna być coraz bardziej stabilniejsza i coraz lepsza, także z tego jestem zadowolony, że tak naprawdę w tym sezonie już udało mi się naprawdę fajnie skakać.
Porozmawiamy o sukcesach. Jak oceniasz miniony sezon?
Można powiedzieć, że to był mój no, najlepszy sezon w karierze. Nawet sam się nie spodziewałem, że tak dobrze pójdzie. Raczej no, spodziewałem się, że będzie dobry, ale że aż tak, bo tak naprawdę od turnieju czterech skoczni to zająłem drugie miejsce za Kamilem. To był dla nas, można powiedzieć, dla całej drużyny ogromny, ogromny sukces. A później jeszcze tak naprawdę Mistrzostwa Świata, co udało się tak naprawdę wywalczyć mi brązowy medal, a później z całą drużyną zdobyć ten najcenniejszy, można powiedzieć, złoty, także to był no, bardzo fajny sezon. <laughs>
Jakaś specjalna dieta mistrza?
Papryka, nie? <laughs>
Czyli tego, co tak naprawdę wszyscy się spodziewaliśmy. Czego życzyć Piotrowi Żyle?
Znaczy, nie wiem, no, <laughs> myślę, że zdrowia i w sumie, bo zdrowie tak naprawdę jest najważniejsze, jak zdrowie jest, no to To resztę się wytrenuje, nie?
W takim razie życzymy wielu sukcesów sportowych i na chwilę obecną dziękujemy za wszystkie pozytywne wrażenia, które nam do tej pory dostarczyłeś i dziękujemy za rozmowę.
<laughs> No, dzięki bardzo.
Ewa Jeremicz, WG Media.